Mój materiał o easter eggach w grze Dying Light ma już prawie siedem lat i niedługo przekroczy pół miliona wyświetleń. Przez lata odkładałem nagranie kontynuacji, a skoro premiera Dying Light dwa już jutro, to jest to ostatnia logiczna chwila na jego publikację. Cześć, tutaj Hantaa, niniejszym przedstawiam wam wszystkie easter eggi w grze Dying Light The Following. Na początek coś z klasyki kinematografii. W jednej z bezpiecznych stref, którą nam przyjdzie odwiedzić, usłyszymy legendarne słowa.
Nie walnąłem go! To nieprawda, no to, to stek bzdur! Nie walnąłem go, nie i tyle! O, cześć, Crane.
To oczywiście nawiązanie do najlepszego, najgorszego filmu na świecie, czyli The Room. Film tak zły, że po latach popkultura zrobiła z niego mem kinematografii numer jeden, nakręcono nawet film o jego powstaniu, a sam autor spełnił swoje marzenie niespełnionego artysty i usłyszał o nim cały świat. Przez większość tego materiału pozostaniemy w filmowych klimatach. Kolejna pozycja to dzieło równie nieoczywiste, żeby nie powiedzieć dziwne, co poprzednia pozycja. Udajemy się na północ mapy i tam w leśnym zagajniku widzimy taką oto scenę. Wszędzie porozbijane wozy, krew, trupy, broń palna. Podobną scenerię ujrzał bohater grany przez Josha Brolina w To nie jest kraj dla starych ludzi. Przy jednym z pobliskich drzew znajdziemy również łupy, które starał się odzyskać Anton, grany przez Javiera Bardema. Idąc dalej tropem kina, u wybrzeża znajdziemy porzuconą tratwę i charakterystyczną, zakrwawioną piłkę. I chociaż Wilson nie jest marki Wilson i nie ma narysowanej buźki, to od razu przywodzi nam to na myśl film Cast Away poza światem w roli głównej z Tomem Hanksem. W jednym z warsztatów firmy transportowej o dosyć specyficznym haśle reklamowym możemy odnaleźć Interceptora z filmu Mad Max. Osobiście polecam też zagrać w grę Mad Max, pomimo pewnej powtarzalności, kilku bzdur fabularnych, to ja naprawdę bawiłem się przy tym świetnie. Prawdopodobnie najmniejsza bezpieczna strefa w grze znajduje się właśnie tutaj i składa się dosłownie z kilku samochodów, w tym z furgonetki należącej do sieci sklepów Wypchany Żółw, Stuffed Turtle. Sprzedają jedzenie i rzeczy. I jak głosi slogan na furgonetce, najlepsze jest to miejsce do kupowania twojego jedzenia i większości twoich rzeczy. To właśnie takimi słowami opisuje swój ulubiony sklep Ron Swanson w serialu Parks and Recreation. Serial Parks and Recreation to jest ten serial, co myślę, że to jest The Office, ale to nie jest The Office i gra w nim Ron Swanson i Chris Pratt. I sklep się nazywa Food and Stuff, czyli jedzenie i rzeczy. W The Following odnajdziemy wiele rozbudowanych i naprawdę niekiedy trudnych w eksploracji jaskiń. I to tak trudnych, że w jednej z nich utknął bardzo znany podróżnik. Miał przy sobie charakterystyczny kapelusz i no takie niby lasso.
Indiana Jones, bo o nim mowa, tkwi tutaj od naprawdę bardzo, bardzo dawna i jak sam by to powiedział, należy już do muzeum. Jest sobie taka chatka na uboczu, opuszczona na długo przed plagą gryzoni. Po wejściu do niej swoje kroki kierujemy do komórki pod schodami i wchodzimy wprost do apartamentu, jaki Dursleyowie podnajęli swojemu ukochanemu siostrzeńcowi, czyli Harry'emu Potterowi. Jest miotła, jest szpiczasta czapka, jest nawet trochę kosztowności. Na górnej półce możemy też odnaleźć bardzo dziwny obiekt, coś jakby taką kamienną czaszkę. Po użyciu tego przedmiotu okazuje się, że dom jest nawiedzony. Wszystkie drzwi pozamykane, a na powitanie wychodzi nam kilka duchów. Niestety żaden z nich nie miał na imię Kacper. Nie doszukiwałby się tu jakiegoś specjalnego nawiązania do żadnego konkretnego filmu, dzieła. No tak po prostu dom jest nawiedzony, istnieją duchy w tym świecie i straszy i w ogóle. W trakcie wykonywania zadania listonosz już nie zadzwoni dwa razy, odwiedzimy placówkę poczty. Wśród niedostarczonej korespondencji możemy odnaleźć paczkę do piekarni Left four Bread i tak, to jest ten easter egg, o którym zapomniałem w tym materiale sprzed siedmiu lat. Przepraszam. Tą piekarnię faktycznie możemy odnaleźć w podstawowej wersji gry w Haranie. Możemy również znaleźć paczkę od samego Techlandu zaadresowaną do pana A. Sikory, czyli pana Adriana Sikory, to jest główny projektant poziomów w Techlandzie. Także panie Adrianie, ta, ta premia świąteczna co do pana nie dotarła, to, e, to ona jest tutaj. I podoba mi się też ta, wiecie, gra słowna, no bo pan Adrian ma nazwisko Sikora, ale tu jest napisane przez sick, wiecie, bo sick to jest chory, a zombie to tacy chorzy bardzo ludzie, więc Sikora. Mnie się podoba. Oczywiście nie zaszkodzi też złożyć hołdu drugiemu wielkiemu polskiemu studiu, tak, chodzi mi o C D Projekt Red i Wiedźmina trzeciego. Podczas wykonywania misji Susza musimy zakraść się do przepompowni, by lokalna ludność mogła uzyskać dostęp do bieżącej wody. Po wyjściu z kanałów warto jednak zaczekać z likwidacją przeciwników i dać im się chwilę wygadać. Ci poruszą wątek krwawego barona z Velen, czyli jednego z najbardziej emocjonalnych i zapadających w pamięć zadań z trzeciego wieśka.
Zabił się, jak to wszystko walnęło.
Wyglądała zdrowo, jakby chyba uleczona.
Teraz wiem, że kłamiesz. Nikt nie odzyskuje rozumu po takim czymś.
Mówię ci, no, widziałem na własne oczy.
Gówno widziałeś. On się zabił, ona zmarła, a dzieciak skończył na ulicy. Wbiła se po barze, jest łowcą czarownic czy coś.
Kto? Drugi bachor?
Nie, debilu, pierwszy.
No ta, ale tu nie ma czarownic. Same pieprzone zombie.
Zawsze za dużo pił. Nachlał się, jebnął, jej poroniła. No dalej poszło już z górki.
Ale on się nie zabił.
Wszystko wiesz? To gdzie on jest, a? Może mnie zaprowadzisz?
A potem zaczynają się ze sobą całkiem zabawnie kłócić, więc myślę, że warto posłuchać.
Tak, gówno słyszałeś.
Jezu Chryste! Zamkniecie w końcu gęby, ciule! Niektórzy próbują tu spać!
W The Following pojawia nam się kilku silniejszych minibossów do pokonania, rozrzuconych po całej mapie i ich imiona zaczerpnięte są z popkultury. Mamy tak więc Thora z dużym elektrycznym młotkiem, mamy ogromnego Behemota, mamy mniejszego Dawida z większym Goliatem, mamy plującego jadem Belzebufa, cholera, którego cholernie ciężko pokonać i e, mutanta. Tutaj w sumie nie ma nic specjalnie ciekawego do dodania. To pewnie te dzieciaki go tak nazwały.
Duży, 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 duży.
Podczas pokonywania mutanta możemy podnieść zabawkowy miecz o nazwie Twilight Phantom pochodzący z serii Legend of Zelda. Zabawkę mogliśmy już spotkać wcześniej w podstawowej fabule podczas przechodzenia przez kanały, a tym razem nie dość, że możemy go dzierżyć, to jeszcze mamy możliwość znalezienia planów jego wytworzenia. Pamiętacie jeszcze easter egga z podstawki z najlepszą mamą na świecie? Taka postać wypchana słomą z wiaderkiem zamiast głowy? No to żeby żaden rodzic nie poczuł się urażony, to w dodatku możemy odnaleźć najlepszego tatę na świecie. Ma piękny kapelusz, ma krawat, wygodny fotelik, jeszcze mu browarka do ręki dać. Bardzo poproszę. A przed wami najbardziej zniuansowany easter egg w grze, który mi się udało znaleźć zupełnie przypadkowo. Wszyscy doskonale wiemy, czym jest Matrix, natomiast przypuszczam, że niewiele osób słyszało o dziele takim jak Animatrix. Jest to serial złożony z dziewięciu odcinków anime. Każdy z nich jest wyreżyserowany i narysowany przez zupełnie inne studio w innym stylu graficznym i opowiada zupełnie różne historie. I w jednym z epizodów, właściwie to jest taki podwójny epizod, nazwany Drugi Renesans, sztuczna inteligencja o nazwie Instruktor opowiada nam historię świata od momentu, kiedy ludzie wynaleźli roboty, do momentu, kiedy roboty przejęły władzę na świecie, a człowiek stał się tylko baterią. Zauważyliście, że ten jeden wagon różni się od pozostałych? Rusza się, trzeszczy, coś dużego ewidentnie próbuje się z niego wydostać, ale niestety nie ma sposobu, żeby go otworzyć. Pewnie każdy by pomyślał, że siedzi w nim jakiś wielki, zmutowany zombie. Ja natomiast doszukuję się tutaj easter egga związanego z filmem Super osiem, który z całego serduszka mogę wam naprawdę polecić. W filmie grupa nastolatków stara się nagrać swój amatorski film o zombie właśnie na taki konkurs stanowy. No i w trakcie kręcenia sceny na opuszczonej stacji kolejowej są świadkami wykolejenia się wojskowego składu, z czego naprawdę cudem uchodzą z życiem. No i gdy już odgłosy katastrofy cichną, to z jednego wagonu wydostaje się monstrualne coś i wpada dokładnie ten sam pomysł, co główni bohaterowie, czyli wiać jak najdalej stąd. A co powiecie na easter egg o zombie w grze o zombie? Podczas swobodnej eksploracji urokliwych terenów udało nam się natknąć na stodołę wypełnioną zombiakami, które wylały się po prostu na zewnątrz, nie odpowiadając na moje grzeczne pukanie do drzwi. No i bardzo podobną scenę możemy zobaczyć w drugim sezonie The Walking Dead, kiedy bohaterowie nie mają już pomysłów, gdzie można szukać zaginionej Sofii. Rzeczoną zgubę niestety odnajdują właśnie w tej stodole.
Pamiętacie Tolgę i Fatina? Dwóch braci wynalazców, którzy próbowali się wydostać z Haranu? No więc znowu próbują i tym razem nawet im się to może udać. Konstruują sobie taki rakietowy pociąg, którym próbują się przebić przez zablokowany tunel. I ich machina o pięknej nazwie U S S Techland i numerze bocznym siedemnaście zero L to oczywiście nawiązanie do Star Treka i U S S Enterprise o numerze bocznym N C C siedemnaście zero jeden. I na moment przed swoją wielką ucieczką Fatin wręcza nam urządzenie deszyfrujące, które pomoże nam w otworzeniu skrzynek, które porozrzucali wcześniej po całej mapie, do których wcześniej nie mieliśmy żadnego dostępu. Urządzenie to będzie wydawać charakterystyczny dźwięk, kiedy zbliżymy się do owej skrzynki i w jednej z nich znajdziemy plan na skonstruowanie urządzenia o nazwie przycisk. I jest to dosłownie przycisk. Ale nie jest to taki byle guzik. Po użyciu przycisku zostajemy teleportowani w jedno z kilku miejsc na mapie i każde z nich jest w jakiś sposób związane z jakimś zadaniem albo z jakimś sekretem. Gdy będziemy sobie tak skakać po czasoprzestrzeni, to szybko trafimy na takie pomieszczenie. Wygląda jak magazyn, lecz nie ma tu żadnego wejścia, wyjścia, jedyna droga tutaj to właśnie teleportacja. No i szybko okazuje się, że to nie jest taki zwykły magazyn, a pomieszczenie deweloperów. I to dosłownie deweloperów. Zobaczcie, jeden z nich leży jeszcze w koszulce Techlandu na ziemi. I znajdują się tutaj też takie ogromne kołowrotki, w których wcześniej biegały zombie. I to jest odpowiedź Techlandu na pytanie fana o to, jakim silnikiem będzie zasilana ich gra. Tę odpowiedź w formie animacji po prostu zamieścili na swoim kanale YouTube, a potem wrzucili to do gry. Cudowna sprawa. Warto wspomnieć też o kilku ciekawych schematach do odnalezienia i mamy tutaj coś, co się nazywa Origami sto jeden. Jest to taki samonaprowadzający się papierowy samolocik, który bardzo skutecznie radzi sobie z zombiakami. Ciekawe, co to za papier. W sensie, jakby z ciekawości pytam, naprawdę. A słyszeliście kiedyś o grze E T The Extraterrestrial wydanej na Atari? Też nie? No to pewnie dlatego, że większość kopii tej gry leży zakopana w jakiejś dziurze na pustyni w Nowym Meksyku. Tak zła była to gra. Podobne dziury w ziemi możemy znaleźć na zachodzie mapy i po zasypaniu ich gradem ładunków wybuchowych dokopujemy się do wszystkich kopii filmu Charlie, którego tak długo szukaliśmy w podstawowej grze dla właśnie najlepszej mamy na świecie. A ten koleś na okładce wygląda zupełnie jak mój kumpel. No i by nagrodzić nasz trud, otrzymujemy tajemniczy schemat, z którego możemy wytworzyć kurczaka na patyku. Technicznie jest to kurczak narysowany na tekturze, przyklejony do patyka. I tak można nim skutecznie walczyć z zombie. I tutaj zbliżamy się do mojego ulubionego easter egga w The Following. Możemy się natknąć na taki niewielki domek na wzgórzu. W środku znajdziemy wiele materiałów poświęconych istotom pozaziemskim. No i sam domek może niczego ciekawego nam nie oferuje, ale to całkiem niezły trop. Po całej mapie rozrzuconych jest piętnaście dziwnych kamieni. No i należy je wszystkie zebrać, nie ponosząc przy tym ani jednej śmierci, gdyż po naszej śmierci resetują się pozycje wszystkich kamieni. Następnie zanosimy wszystkie kamienie do bezpiecznej strefy nieopodal tamy, układamy je wewnątrz dziwnego rysunku, który znajdziemy na strychu, no i czekamy do nocy. Kiedy zapadnie noc, kamienie zaczną świecić, a my zostaniemy porwani przez U F O. Chociaż takich ufolutków to się raczej nie spodziewacie.
Doktor, doktor, doktor. Mister Doktor, doktor. Doktor, doktor, doktor.
Hello, hello, mister. Wow, hello. What you got inside? Yes, hello, hello.
Doktor, doktor, doktor.
Po zakończeniu przedstawienia naszych znajomych tekturowych kurczaków zostajemy odstawieni bezpiecznie w pole, a w naszym ekwipunku znajdziemy mały upominek do walki z zombie zupełnie nie z tego świata. No i nie moglibyśmy inaczej zakończyć tego materiału niż sekretnym zakończeniem gry. Oficjalnie zakończenia są dwa. Możemy stoczyć walkę z matką i chwytając się resztek nadziei na wyzdrowienie, nieopatrznie dopuścić do rozprzestrzeniania się plagi zombie na cały świat, jednocześnie umożliwiając stworzenie kolejnej części Dying Lighta, lub też y, przybić z matką piątkę i wykonać plan awaryjny przygotowany przez wojsko, czyli zmieść cały Haran z powierzchni ziemi przy użyciu ładunku nuklearnego. Lecz jeżeli jesteście niecierpliwi, to można nieco sprawy przyspieszyć. W magazynie, w którym walczyliśmy z Behemotem, odnajdujemy klucz do wojskowego transportera. Przy tamie znajdujemy zatopione ciało żołnierza z kluczem do odpalenia ładunku, a na wybrzeżu przy rozbitym helikopterze leży zatopiona skrzynia z kodami nuklearnymi. Gdy mamy już wszystkie trzy przedmioty, udajemy się do wojskowego transportera przy zawalonym moście. Aby sprawę nam troszeczkę ułatwić, to we wszystkich tych miejscach odezwie nam się deszyfrator, który otrzymaliśmy wcześniej od Fatina. Wchodzimy do środka, uzbrajamy ładunek, następuje rozbłysk i napisy końcowe.
Emergency lock override accepted. Preparation of nuclear warheads in progress. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
I na koniec jeszcze mała ciekawostka, której nie mam nagranej, ale gdzieś po świecie, po różnych sklepach można znaleźć pocztówki z wizerunkiem hotelu z Dead Island, więc to też fajny smaczek. No i to już wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że na moim kanale takich materiałów właśnie z easter eggami, z ciekawostkami pojawi się w przyszłości więcej. Zapraszam Was też serdecznie na moją serię z Dying Lighta drugiego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!